Cześć! Dzisiejszy wiersz ma na imię Udręka. Co robić, gdy oddech jest mi nieposłuszny? Co robić, gdy myśli wciąż ku tobie fruną? Co czynić, gdy nie wiem, czy mój wybór słuszny i czy me marzenia jak dom z kart nie runą? Co, gdy niczym dziecko słabnie wola moja? Co robić, gdy serce me wciąż dla ciebie bić chce? Co, kiedy uparcie chcę być tylko twoja, choć szczęście moje tańczy na pajęczej nitce? Mm, no więc, jak resztę wierszy, popełniłam to jakieś dwadzieścia lat temu. Daj znać, co ty sądzisz. Dziękuję za uwagę. Żyj mądrze i zdrowo. Pozdrawiam, Marta Pyrchała-Zarzycka.